Cześć, witam. Dzisiaj takie moje subiektywne podsumowanie elektrycznego dwa tysiące dwudziestego roku. Co naj-, wa-, co najbardziej było warto kupić, e, w zeszłym roku? Więc na miejscu pierwszym oczywiście Kia E-niro, z zaznaczeniem, że to jest mój subiektywny wybór. Natomiast można było za około sto sześćdziesiąt tysięcy kupić auto w wersji demo, wersja wyposażenia L, której naprawdę nic nie brakuje, z akumulatorem sześćdziesiąt cztery kilowatogodziny, z zasięgami realnymi w lecie czterysta pięćdziesiąt kilometrów, zimą to jest jakieś trzysta do trzystu pięćdziesięciu, więc no generalnie auto rewelacyjne. Tu odsyłam do moich filmów, można sobie ze mną pojeździć, zobaczyć, jak to się w praktyce sprawuje. Także tu jest numer jeden, e, jako taki samochód wszechstronny, kompletny. E, numer dwa, no to jest Nissan Leaf, e, w wersji na tak zwane dopłaty. Mówię tak zwane, bo z dopłat to niewiele wyszło. Mniejsza z tym, generalnie można było za około sto dziesięć do stu piętnastu tysięcy wyrwać już naprawdę fajny samochód, między innymi z aktywnym tempomatem. E, I to jest naprawdę kawał świetnego samochodu, tu też odsyłam do, do moich filmów. Natomiast numer trzy to będzie Nissan Leaf trzydzieści kilowatogodzin po Vozilli. Auta na fabrycznej gwarancji, które można było kupić za czterdzieści pięćdziesiąt tysięcy brutto, wszystko mówię. I to są takie według mnie trzy najlepsze deale z dwa tysiące dwudziestego roku. E, pokazało się również wiele innych aut, które miałem okazję jeździć, jak I D trzy, E dwa tysiące osiem, E dwieście osiem, Corsa E, e, Mazda M X trzydzieści. No, jest coraz, coraz ciekawiej, natomiast no, według mnie te auta jako całość nie załapują się do, do mojego zestawienia, ponieważ każdemu generalnie coś dolega. E, albo cena, albo zasięg, albo kłopoty z ładowaniem, albo jeszcze inne kłopoty. Natomiast te trzy, trzy typy mogę z czystym sumieniem polecić. Mam wiele znajomych z takimi samochodami, sam tymi autami dużo kilometrów przejechałem i to naprawdę są bezproblemowe pojazdy, które naprawdę za swoją cenę dają no, najwięcej elektryka w elektryku, także tak to wygląda moje subiektywne podsumowanie dwa tysiące dwudziestego roku i prośba, jeśli ktoś ma jakieś tutaj pomysły takie, e, to żeby napisać w komentarzach, co jeszcze dodałby do tej listy, ewentualnie swoją listę takich elektryków dwa tysiące dwudziestego. Będzie zawsze jakiś, jakiś materiał, ciekawostka dla ludzi, którzy się zastanawiają nad kupnem, żeby mieli no, troszkę wiedzy na ten temat, jakie są opinie, e, na rynku. E, jeśli ktoś coś tam będzie pisał, to mam tylko prośbę, czy użytkuje elektryka, czy nie. Jeśli ktoś użytkuje, no to myślę, że będzie tutaj bardziej wiarygodny w tych swoich opiniach. Także to bym prosił, że użytkuje elektryka i swoją subiektywną listę trzech najciekawszych e, subiektywnym zdaniem elektryków dwa tysiące dwadzieścia. A ja jak zawsze bardzo dziękuję za uwagę, zapraszam do subskrypcji, do zobaczenia, cześć!